Cześć! Dziś ciekawy i ważny temat, czy można być odłączonym od swojej własnej duszy. A jeszcze ciekawsze pytanie jest takie, czy ktoś w ogóle może wejść w nasze ciało, niejako zasiedlić je i poczynać sobie jakoś po swojemu na planecie Ziemia. No to już Wam powiem teraz, jakie są moje doświadczenia na ten temat. To, że jakaś inna istota, potężniejsza energetycznie, z jakichś wyższych wymiarów, ważniejsza, bardziej inteligentna, bardziej wszechmocna, może zechcieć zawłaszczyć sobie wasze ciało, to to jest w ogóle jakiś taki koncept, który wykluczałby to, co się tak naprawdę dzieje, że zejście duszy w ciało fizyczne jest bardzo ważnym procesem, który odbywa się po uzgodnieniu z Radą Starszych, z waszymi mentorami, przy zgodzie i przy kibicowaniu waszego nauczyciela, którego nazywamy aniołem stróżem. I kosmos i galaktyka to jest porządek. To nie jest jakaś bonanza ziemska, gdzie <laughs> odchodzi jakieś mordobicie i zawieranie sobie ciał. To są takie opowieści z dreszczykiem, które my kochamy na Ziemi. Natomiast yy, misja duszy na Ziemi jest związana z konkretnym ciałem, które jest cały czas w związku ze swoją duszą i nie ma takiej odbijanki jak w tańcu. Po prostu mamy pewne zadania tutaj, wybieramy rodzinę, wybieramy miejsce na zejście i jakieś takie walk-in teorie są kompletnie od czapy. Przynajmniej mnie się nie zdarzyło nigdy niczemu takiemu świadkować. No i kolejne pytanie, czy od duszy można być odłączonym? No nie jest tak, że dusza jest jakimś ministerstwem duchowości zawieszonym gdzieś w przestworzach i my albo chwycimy ten sznureczek zawieszenia, albo nie chwycimy. Jak go nie chwycimy, nie chwyciliśmy o czasie, to koniec, jesteśmy odłączeni. Dusza to ty. Jest w tobie, jest częścią ciebie, jest komponentem ciebie. Ty jesteś więcej niż dusza. Jesteś też i ciało, i kosmos, i boskie światło, ale ty jesteś duszą. I w tym sensie nie można być odłączonym od duszy. Co innego w śnie. Co innego w śnie, bo w śnie dusza poczyna sobie naprawdę niesamowicie, ale o tym opowiem w jakimś następnym klipie.
Ale teraz mówimy o normalnym dniu, kiedy zachowujemy pełną świadomość siebie, działamy, pracujemy, czytamy, zastanawiamy się. Dusza jest wtedy zawsze z tobą. Zupełnie odrębnym pytaniem jest, czy masz z nią kontakt. To trochę tak, jakbym zapytała, czy masz kontakt ze swoimi emocjami, czy ze swoimi wspomnieniami z dzieciństwa. One gdzieś tam w tobie są, tak jak dusza, tyle że nie odczuwamy kontaktu. Nie mamy takiego bonda, jak to się mówi po angielsku, czyli nie mamy takiego trwającego, otwartego związku. I o duszy łatwo jest zapomnieć, chociaż ona cały czas tam tyka, ponieważ na co dzień jesteśmy bardzo mocno osadzeni w głowie. Myślimy, nasz komputer mózgowy przerabia sprawy, opcje, korzystność, wybory, chęci. I jest tam taka ciągła karuzela i to jest fenomen, który nas odciąga od zupełnie innego centrum, który również w nas jest, mianowicie od centrum tutaj, w piersiach, centrum serca, centrum duszy można to nazwać, ponieważ tu jest przytroczona pępowina świetlista, którą ta dusza cały czas związana jest ze swoim domem dusz w kosmosie. Dlatego podczas snu dusza często wizytuje kosmos, co ja doskonale pamiętam, na przykład budząc się czasami. Tak więc dusza jest zawsze w nas, jest ciągle w kontakcie z wyższymi wymiarami, z miejscem, z którego pochodzi, ze swoim nauczycielem, ze swoimi przyjaciółmi, z tym miejscem, z którego zeszła na ziemię. Tego kontaktu dusza nigdy nie traci i to jest nasz niesamowity potencjał, bo tak jak wszyscy szamani tego świata, możemy się z tym kontaktować i pozyskiwać bardzo ciekawe informacje w sprawie tego, co może nam przynieść sukces, albo co nas blokuje, albo jak w ogóle udrożnić swoją świetlistą aleję w przyszłość. Jeśli tylko spróbujemy przemieszczać się świadomością niżej, tutaj, w czakrę serca, to automatycznie jesteśmy w stanie złapać kontakt z duszą. Kontakt z duszą jest pewnym wysiłkiem świadomościowym. To zupełnie tak, jakbyś siedział w domu i nigdy nie patrzył za okno. No to nie wiesz, jakie tam są drzewa, czy jest ładna pogoda, czy są jakieś chmurki, czy słońce, czy księżyc. Nie wiesz, bo nie patrzysz w tamtym kierunku. Dokładnie tak samo jest z duszą. Ona zawsze jest, tak jak jest zawsze krajobraz za oknem. Trzeba tylko zwrócić tam się świadomością. I to można przetrenować z trenerem duchowym, który to potrafi. To jest taki zabieg kompetencyjny, to jest zabieg narzędziowy. To nie jest tak, że ty coś utraciłaś i ktoś musi ci to przywracać. Nie. To jest tylko najwyżej to, że ty nie ćwiczysz patrzenia w okno, czyli Po naszemu patrzenia i czucia się blisko duszy. To jest specyficzna frekwencja świadomości, ale też nic innego jak zarządzanie swoim umysłem. To jest sprawa Twojego umysłu, Twojej świadomości. No, to tak wygląda kontakt z duszą. Ona zawsze jest, ona czeka na Ciebie, aż zechcesz spojrzeć na nią i zechcesz powspółpracować dla Twojego sukcesu, bo sukces duszy, i ja nie mam co do tego żadnych wątpliwości, bo przerabiałam to po tysiąc razy. Sukces duszy jest Twoim sukcesem. Zawsze. Jest zdrowiem, jest obfitością, jest satysfakcją, jest szczęściem, jest życiem w Twoim ciele. No to życzę poszukiwania kontaktu ze swoją duszą i cieszenia się jej obecnością, i cieszenia się tym swoim potencjałem, i cieszenia się tym swoim komponentem, który jest wow, niesamowite. Dzięki za dziś. Pa.